Witajcie w programie Piwa 2 i ja w dzisiejszej edycji astrologicznej. Dzisiaj dowiemy się, który z dwóch znaków zodiaku będzie miał szczęście w ten weekend. Czy będzie to skorpion, czy będzie to lew? Zacznijmy od lwa. Niezłe piwo. Takie bardzo delikatne, ale fajne w smaku. Zobaczmy, jak skorpion, którego puszka mi się bardzo podoba, więc to już jest na plus. Jak skorpion sobie poradzi. Jest trochę lżejszy niż lew. Na pewno zupełnie inny w smaku. To są poważne sprawy, więc będę musiał jeszcze raz poradzić się gwiazd. W dzisiejszym odcinku, czy właściwie w tym tygodniu, w ten weekend, wygrywają lwy, wygrywa lew. Chwila, moment. Czuję potężne zaburzenia w chmurze astralnej. Skorpiony i lwy w ten weekend niech uważają na byka.